Zobaczcie, ile narodu już tam stoi, samochodów. Ja to myślałem, że to tam gdzieś dalej się jedzie. Nic nie jedzie. Dobra, zasuwamy. Na parkingu po prawej stronie od bramy mam stanąć. Coś takiego. No nic, trzeba stawać. Dobra, tu było, to się tu przytulę chyba. No i jestem. Gdzieś tak 30 minut przed czasem. Może wcześniej zobaczymy, jak to się tam odbywa. Muszę powiedzieć, że nie strzelałem nigdy strzelbą dynamiczną. Ciekawe, jak to wygląda, jak to się odbywa. To będę musiał zerknąć, jak inni to robią. No, widzimy się chyba na strzelnicy.
I stanowisko 10.
Tak jest.
13. 3 próbne, 10 ocenianych, jeden strzał do jednej tarczy, 13 tarczy. Przygotowanie 3 minuty.
Włóż go od razu do lufy. Minuta.
Skończyłem.
A, no tak. Jakoś tak dziwnie od góry ładowałem.
Sprawdzamy amunicję. Ma być. Wszyscy wrócili? Dobra, kartki. One. Pamiętaj o swoich kartkach, żeby się nie pomylić. 1. 2.
Start to już nie?
Mogę prosić, bo coś się chyba zacięło.
No już nic nie rusz. Może być, można. Amunicję w tym modelu ładuje się do magazynka. Poczekaj, nie trząś. Nie trząś, nie ruszaj.
Dobra.
Dobrze, do magazynka. Po załadowaniu magazynka dopiero przeładowujesz i on już tam będzie działał dalej. Przynajmniej z założenia. 10 wchodzi do magazynka, ale sobie załaduj z 8
No dobra.
i 7 sobie dostrzelisz później i będzie razem 13.
Tak jest.
Nie ma roku.
Skończyłem.
Sprawdziłem, to jest bezpiecznik?
Tak, ja go nigdy się nie użył. Tu bezpieczniku w tej firmie nie używam.
Strzelacie wszystko
Stanowisko numer 2 ustawić.
Tak.
Strzelba.
Tak, strzelba.
Na stanowisko numer 3. Teraz czółenko do przodu.
Skończyłem.
Spokojnie.
Sprawdziłem wskaźnik do lufy.
Dobra, strzel się.
Ale ludzi dzisiaj.
Młyn jest chyba ze 160 osób i jest 5 konkurencji. Jak się 160 osób policzy na 5 konkurencji, zakładając, że wszyscy strzelają w każdą konkurencję, to wychodzi prawie 800 osobowy start. To przecież to można się kurna ten, no.
I tak zostaw teraz.
Powodzenia. Na razie.
Strzelałem jeszcze jedną konkurencję, ale zapomniałem kamerki włączyć, no i nic się nie nagrało. Generalnie nie było to jakoś fascynujące, po prostu z pistoletu takiego maszynowego strzelaliśmy bodajże 13 naboi do tej samej tarczy co strzelba. Poszło bardzo szybko, ale ciekawa zajawka. Ale kochani, dzisiaj piękna pogoda. Słoneczko. W sam raz dobry dzień na strzelanko rekreacyjne. Można było sobie postrzelać. Fajnie spędzić czas. Oj, trzeba kupić jakiś karabinek. No. Strzelba niekoniecznie, ale karabin z optyką będzie fajnie. No ale niezłą kasę trzeba zgromadzić. No ale zobaczymy. Na razie bardzo mi się taka aktywność podoba. Fajna społeczność. A my cóż, wracamy do domciu. Zobaczcie, jak tu fajnie. Ognicho się cały czas paliło. Można w ten sposób sobie fajnie wypocząć. Wszyscy tutaj zjeżdżają, rozjeżdżają się. Ciekawe, jak z tych zawodów wyjdą wyniki. Wcale się nie nastawiam. Katastrofa to wyszła. Ale co zrobić? Jak to się mówi, pierwsze koty za płoty. Tymczasem, o, bardzo gorąco w samochodzie dzisiaj. Ruszamy. Na razie.